Rzeczywiście jest tak, że jest czas na smutek, jest czas na radość. To jest tak samo, jak przychodzi noc, po nocy przychodzi dzień. To jest koło życia. Rodzimy się, umieramy, to jest po prostu naturalne. Jestem przekonana, że gdybyśmy mieli całe życie spędzić na wysokich obrotach, odczuwając radość, to po dość krótkim czasie mogłoby to stać się uciążliwe. Więc żeby zobaczyć kolory, najpierw trzeba zobaczyć, jak wygląda szarość. Żeby poczuć, że coś jest ciepłe, najpierw trzeba doznać, że jest zimne. Więc mamy dnie gorsze, oczywiście, albo z powodu, albo bez powodu, nawet pogoda może to sprawić, ale po prostu akceptuj to, tak jak powiedziałam, akceptuj to, to minie. Najważniejsze, żeby twoje myślenie szło w stronę radości, a ten smutek był tylko chwilą.